Siemka, tu Altaj, witam was w nowym odcinku z serii Poradniki do Minecraft. Dzisiaj wam pokażę następne dwie miksturki. Miksturkę leczo-, lecz-, leczącą życie i regenerację życia. Na początku trzeba włożyć tutaj tak zwykłe butelki z wodą, włożyć netherową brodawkę. Jeśli się nam to przerobi, będziemy mieli... Oj, przepraszam, zapomniałem. Będziemy mieli o taką miksturkę. Wkładamy, żeby zrobić regenerację życia, wkładamy jedną łzę gasta. Pojawi się nam... Ojeju. Ja pierdzielę. Dobra. Pojawi się nam taka miksturka. Żeby zrobić, żeby ona trwała dłużej, wkładamy jeden proszek z redstone'a. Jeśli chcemy, żeby ona mocniej regenerowała, kładziemy jeden proszek z glowstone'a. Chcemy, jeśli chcemy, żeby była do rzucania, kładziemy jeden proch z creepera. Następną miksturką jest miksturka lecząca życie. Potrzebny jest jeden błyszczący arbuz. Błyszczący arbuz robi się z jednego samorodka i z jednego arbuza. Wkładamy go tutaj i pojawia się nam taka miksturka. Jeśli chcemy, żeby ona mocniej leczyła, kładziemy jeden proszek z glowstone'a. Jeśli chcemy, żeby była ona do rzucania, kładziemy jeden proch z, z creepera. To na tyle w tym poradniku. Ja się z wami będę żegnał. Jeśli się wam podobało, dajcie łapkę w górę oraz komentujcie i subskrybujcie, bo to naprawdę cieszy i motywuje do pracy. No to ja się żegnam. No i cześć. Pa.